I dzień dobry, cześć i czołem. Witaj serdecznie bliżej chmur. Dzisiaj z mojego trzepaka właściwie tak blisko, że chmury sypią mi się na głowę, ale to bardzo fajnie, bo możemy być troszeczkę bliżej znowu tej chmury i poznać troszeczkę nowych informacji na jej temat. A dzisiaj temat dosyć taki, bym powiedział, nie tyle kontrowersyjny, co czasem można by rzec, że słyszę go w różnych miejscach i wywołuje on ogólnie lęk wśród y, niektórych środowisk, szczególnie I T, ponieważ y, dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, czy chmura może zabić nas kosztowo i zniszczyć nasz biznes oraz czy chmura publiczna może zabrać nam pracę i odebrać nasz chleb. W obu przypadkach mogę powiedzieć, że tak i tak, ponieważ znam przypadki, gdzie chmura niewłaściwie używana doprowadziła do naprawdę bardzo dużych i niechcianych kosztów, ale to nie z powodu samej chmury, tylko z powodu złego wdrożenia, czyli jeżeli ktoś gdzieś podpiął jakieś usługi, zapomniał o nich, wybrał yy, mega ogromnie dużą maszynę zupełnie niepotrzebnie, na przykład na testy i zapomniał ją wyłączyć, to mogło się zdarzyć tak, że no niestety chmura potrafi wygenerować okrutnie wielkie koszty, jeżeli jest niewłaściwie i nieumiejętnie używana. Ale to przy tych usługach już troszeczkę może bym powiedział bardziej zaawansowanych i takich usługach troszeczkę bardziej mm, kosztownych, których można by tam używać. A jeżeli chodzi o pracę, to tak, chmura może pozbawić pracy w pewnych przypadkach, ale nie dlatego, jak się niektórym wydaje, że jak weźmiemy chmurę, to już nie będę miał co robić, nie będę miał pracy. Jeżeli weźmiemy firmę, która będzie supportować naszą chmurę, to ja odejdę w zapomnienie i już nie będę miał co robić w firmie, stanę się niepotrzebny i ogólnie no, same zło i zabierze mi chleb i nie będę miał już nigdy co robić. Nie, yy, nie w takim akurat przypadku będziemy to rozpatrywać, ale do wszystkiego dojdziemy powolutku. Zacznijmy więc może od tego, czy chmura publiczna jest tylko niepotrzebnym kosztem. Takie przeświadczenie ogólnie nie pojawia się raczej już w większych i zaawansowanych technologicznie organizacjach, ponieważ oni bardzo dobrze wiedzą, że chmura tak naprawdę nie jest tylko kosztem. Tam często pojawia się zupełnie inna filozofia podchodzenia do działów I T, która często w mniejszych firmach, w urzędach, w firmach może większych, ale gdzie świadomość technologiczna i możliwość wykorzystywania technologii nie jest jeszcze na tak wysokim poziomie, ponieważ no tu można by włożyć dużo ponieważ, ale to zostawmy na zupełnie inny odcinek. Jednak chmura publiczna wykorzystywana w firmie może być tylko kosztem. Oczywiście możemy kupić y, licencję, na przykład Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i uważać je tylko za koszt. Znowu, ponieważ takie jest y, często mylne podejście i właścicieli do działów I T, i ogólnie <laughs> działów I T samych w sobie, bo gdzieś w takim zatwardziałym, że tak go nazwę, modelu I T wygląda to mniej więcej tak, że w firmie dział I T jest złem koniecznym. No musimy posiadać te komputery, musimy korzystać z jakichś programów, musimy mieć jakąś sieć, no więc musimy mieć ten dział I T albo jakąś tam firmę zewnętrzną, która będzie nam to ogarniała, ale jest to mus, jest to przymus właściwie, no bo dawno skończyliśmy etap liczenia na liczydłach, więc posiadamy te komputery, posiadamy te programy księgowe i inne, no ktoś to musi jakoś trzymać w całości. Dział I T dla odmiany jest tym, y, najgorszym działem, który przynosi tylko koszty, znowu przynosi jakieś głupie pomysły, że musimy być bezpieczniejsi, musimy kupić jakieś urządzenie do zabezpieczania naszej sieci, blokuje nam strony, żebyśmy nie mogli wchodzić, blokuje nam udostępnianie plików, yy, blokuje nam jakieś dziwne serwisy, których chcielibyśmy używać. Po prostu zło samo w sobie. Nasi najwięksi wrogowie, dział I T, którzy ciągle trzymają tylko łapę nad naszymi komputerami i nad tym wszystkim, co chcemy robić. W wielu, wielu, wielu firmach i urzędach wygląda to nadal niestety właśnie w ten sposób. Jeżeli ktoś chciałby, y, rozszerzyć swoją wiedzę na temat tego, jak dział I T może być korzystny dla firmy, wspierać biznes firmy i służyć firmie tak, aby firma się rozwijała dzięki działowi I T, to bardzo polecam książkę Projekt Phoenix. Kosztuje grosze w różnych Helionach i innych miejscach lub można jej posłuchać na Storytelu, co bardzo polecam i sam osobiście, y, robiłem. Bardzo fajna książka otwierająca umysł, y, na to, jak dział I T ma służyć firmie i wspomagać jej rozwój, a nie tylko być tym właśnie paskudnym kosztem. I tak samo jest właśnie, y, z chmurą publiczną. Ja p-, pozwolę się tutaj oprzeć oczywiście na rozwiązaniach Microsoftu, bo w firmie Existo, gdzie na co dzień pracuję jako team lead, zajmujemy się wdrażaniem właśnie chmury publicznej, y, Microsoftu, między innymi pakietów Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, bardzo niefortunnie kiedyś nazywanych pakietem Office trzysta sześćdziesiąt pięć. No taka nazwa, tak się złożyło i bardzo błędnie kojarzona tylko i wyłącznie z pakietem Office. Natomiast jest to zupełnie inne rozwiązanie, jest to cały pakiet rozwiązań i na tym przykładzie właśnie chciałbym się skupić, omawiając te nasze niefortunne koszty.
Jeżeli podchodzimy do działu I T i do rozwiązań chmurowych tylko jako koszt, to mm, faktycznie pieniądze, które czasami trzeba zapłacić za licencję, mogą się wydawać, y, dosyć spore. Chociaż jeżeli cztery euro miesięcznie, no podejrzewam, że każdy w firmie zarabia więcej niż cztery euro na godzinę w, aktualnie w firmach. No, trzeba by to przeliczyć z minimalnej krajowej. Y, aczkolwiek jeżeli patrzymy tylko na to, że musimy coś kupić i za to płacić, no to faktycznie wszystko jest wtedy tylko i wyłącznie kosztem, a koszty no, niekoniecznie są dobre, tak? Każdy z nas chciałby raczej unikać niepotrzebnych kosztów, więc z takim podejściem często się spotykamy, że będzie to tylko kolejny niepotrzebny koszt. Natomiast co wiele firm i niestety też działów I T pomija, to to, że to nie jest koszt, jest to wartość dla naszej firmy. Ponieważ takie rozwiązania jak na przykład Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć wkładają do firmy wartość, a nie wnoszą tylko znowu koszt. Jaka może być wartość takiego pakietu? No więc zacznijmy od tego, że, y, kupując taką licencję, zabezpieczamy dane w naszej firmie w sposób profesjonalny, mniej lub bardziej, bo to też zależy od tego, czy ktoś bierze firmę, która wesprze to wdrożenie i zabezpieczy, y, przygotuje raczej środowisko do tego, żeby wszystko było bezpieczne, czy odpala sobie, wiadomo, po taniości, jak zwykle, bo to tylko koszt, więc odpalamy tylko licencję, niech się dzieje wola nieba. Ale jest to swojego rodzaju wartość. Nasze dane są przetrzymywane w bezpiecznym miejscu, w kilku data center, co ostatnio, e, akurat jest, e, teraz modnym tematem, ponieważ jedno data center, e, stanęło w ogniu i część danych tam się utraciło. A tutaj przetrzymujemy dane w bezpieczny sposób. Są one chronione, są one chronione podwójnym sposobem uwierzytelniania, co nawet przy wyciekach haseł, których jest mnóstwo, y, w aktualnych czasach, wystarczy wejść na odpowiednią stronę i można znaleźć sobie po prostu login i hasło, y, użytkowników. Niekoniecznie z zasobów firmowych, aczkolwiek użytkownicy używają zwykle, jak wiemy, haseł tych samych w różnych miejscach, więc jeżeli wyciekną gdzieś, to potem oczywiście, ym, też są niebezpieczne w naszej organizacji. Więc przechodząc dalej, nasze dane są bezpieczne. Nasza poczta jest bezpieczna, ponieważ pakiet zawiera od razu pocztę. Pocztę tak, można po taniości trzymać oczywiście u siebie, unikamy znowu kosztów, tak, po taniości u siebie. Natomiast, y, trzymanie poczty u siebie, y, tak naprawdę wymaga Bardzo dużo zabezpieczeń i bardzo dobrych specjalistów, którzy zajmują się utrzymywaniem i zabezpieczaniem tej poczty. Rozdzielmy tutaj pocztę działającą od poczty poprawnie zabezpieczonej, bo są to zupełnie dwie różne rzeczy. I znam organizację, gdzie poczta jest wdrożona, jest bardzo bezpieczna, jest super utrzymywana, ale są to organizacje na wysokim poziomie, które mają naprawdę sporo inżynierów, którzy zajmują się tylko tym, żeby to było bezpieczne. Tutaj mamy już bezpieczne dane, mamy bezpieczną pocztę z takimi samymi filtrami antyspamowymi, antymalware'owymi, antywirusowymi, jakie używają najwięksi, ponieważ dla wszystkich pakiet jest taki sam. Więc mamy kolejną bezpieczną rzecz. Mamy yy, bezpieczne przetrzymywanie plików w chmurze, tak? Czyli każdy użytkownik ma swoje pliki w chmurze, dzięki czemu ma do nich łatwy dostęp. Nie trzeba instalować w firmie AnyDeska, TeamViewera czy czego tamkolwiek, żeby użytkownicy, którzy nie mogą przyjść do pracy na przykład przez pandemię, muszą się logować gdzieś tam zdalnie do swojego komputera w pracy, który musi być włączony. I no, ogólnie mało wygodne rozwiązanie. Jeżeli musimy nagle gdzieś poprawić nasz plik, no to nasz plik jest dostępny od razu, ponieważ jest w chmurze. Jest nadal oczywiście odpowiednio zabezpieczony, jeżeli to przygotujemy. Pamiętajmy, że duża część tak naprawdę też odpowiedzialności zawsze leży po naszej stronie. Tak samo jak uruchamiamy usługi u siebie i musimy je odpowiednio zabezpieczyć, tak samo chmura publiczna daje nam jakieś podstawy bezpieczeństwa, ale część odpowiedzialności leży dalej po naszej stronie. Więc mamy dane, mamy pocztę, mamy przetrzymywanie plików w chmurze, mamy aplikacje, do których możemy się ładować po prostu przez przeglądarkę. Wszystko jest dostępne od ręki i na już i można to wykorzystać do pracy. Można skrócić procesy w firmie dzięki tym usługom. Zamiast przewalać się mailami, możemy po prostu wrzucić plik na Teamsy i po prostu wszyscy na nim współpracują i nikt nie pyta, gdzie jest finalna wersja pliku. Możemy stworzyć mnóstwo skrzynek współdzielonych, które pomagają nam ogarnianie poczty, która wpada codziennie w ogromnych ilościach do firmy. I są to skrzynki darmowe, po prostu służą do agregacji, żeby pracowało się łatwiej. I to jest właśnie wartość wnoszona do firmy. Jeżeli będziemy podchodzić do tego tylko tak, że no tak, co miesiąc będzie faktura, to nie bierzmy chmury publicznej, bo nie na tym ona polega i nie do tego jest stworzona. Ona jest stworzona do tego, żebyśmy wykorzystywali ją i wnosili wartość i wspierali biznes naszej firmy, ponieważ działy I T się przyzwyczaiły do tego, że nie wspierają biznesu. Są wykorzystywane do tego, żeby budować jakieś narzędzia, natomiast nie wspierają go w taki sposób, żeby firma rozwijała się dzięki działom I T.
I tutaj możemy powoli przejść do drugiego tematu, czyli do tego, czy chmura publiczna pozbawi mnie chleba, jeżeli wezmę chmurę publiczną. Wielu ludzi tak myśli. Wielu administratorów obawia się, że jeżeli teraz wezmą chmurę publiczną, to będą niepotrzebni, tak? Będą musieli przez-, będą, nie będą już musieli utrzymywać serwera pocztowego, nie będą musieli utrzymywać serwera plików, nie będą musieli instalować łatek i wszystkich innych dziwnych rzeczy, które trzeba robić w dziale I T. I bardzo dobrze, ponieważ będą mogły się zająć tym, czym powinny się zajmować. Czyli wykorzystywać narzędzia, które mają, aby służyć swojej firmie i wspomagać jej rozwój. Znam firmy, gdzie działy I T nie wyrabiają się z niczym, więc tak naprawdę nie mają czasu usiąść odpowiednio do jednego tematu i wykonać go od początku do końca, ponieważ mają z-, ograniczone zasoby, a mają mnóstwo pracy. Więc teraz wyobraźmy sobie sytuację, że jeżeli nagle dział I T zyskuje, no nie wiem, jeden dzień nawet w tygodniu dzięki temu, to czy dział I T staje się niepotrzebny? No jeżeli będą wtedy siedzieć po prostu i dłubać w nosie, to prawdopodobnie <laughs> można zrobić cięcie etatów. Ale tak naprawdę, jeżeli oni odzyskają ten czas, to oni mogą zacząć próbować wykorzystywać swoje narzędzia w taki sposób, aby pomagać firmie. Czyli jeżeli ktoś może w końcu usiąść i pomyśleć, hej, słuchajcie, ten proces księgowy, który mamy z fakturami, jest taki dosyć zawiły. Te faktury tu wpadają, na sekretariacie dziewczyny je przesyłają, potem to wszystko wpada jeszcze do ks-, dwóch księgowych, niepotrzebnie się dubluje, to może po prostu zróbmy tak, żeby to się działo automatycznie. Skrzynka dla księgowych będzie jedna, a jeszcze dodatkowo te faktury będą się odkładały do chmury na wypadek, gdyby coś się stało albo któraś została pominięta. Będziemy mieli rekordy, kiedy faktury wpadają. I tutaj się ułatwia praca, zwalnia się czas pracowników, proces zostaje zautomatyzowany i mamy znowu więcej czasu. Pani księgowa ma więcej czasu. Pani księgowa może wtedy też się zająć czymś innym, zamiast przewalać swoje maile i sprawdzać, czy już coś odebrała, czy może już czegoś nie odebrała. Wszystko jest tutaj narzędziem. Co jeżeli potrzebna jest firma, jak na przykład Existo, w której pracuję na co dzień, aby wspierać chmurę, no bo informatycy może nie są jeszcze przekwalifikowani. Czy to znaczy, że informatycy staną się niepotrzebni? Absolutnie nie. Nadal zostaje mnóstwo dziedzin w firmie, gdzie mogą się oni wreszcie wykazać, ponieważ mają trochę czasu. W końcu możemy zrobić porządnie na przykład serwery wydruków, tak? W końcu możemy ogarnąć jakoś porządnie centralnie skanowanie. W końcu możemy zająć się porządnie zabezpieczeniem brzegu naszego sieci. Napisać te sto reguł do firewalla, które od dawna czeka, ale nikt nie ma czasu tego wklepać.
Co jeżeli teraz pojawia się jakiś nowy pomysł? Słuchajcie, może byśmy wdrożyli taką aplikację, która będzie analizowała nam te wszystkie dane, które spływają na przykład z naszych maszyn, które mamy na hali. Normalnie wszyscy załamaliby ręce. Przecież to trzeba teraz będzie stawiać serwery, przygotowywać aplikacje, robić mnóstwo rzeczy, kupić to wszystko. W ogóle nie. Na dzień dobry odpowiedzią będzie nie albo za dwa lata skończymy. A w przypadku, gdy wszyscy mają troszeczkę więcej wolnego czasu i narzędzia, znowu, żeby po to sięgnąć, to mogą w minuty odpalić rozwiązanie, które zacznie analizować te dane, a potem będą tylko dokręcali śrubki i poprawiali jeszcze te momenty, żeby te dane były prezentowane dokładnie tak, jak powinny być. Próg wejścia jest minimalny, ponieważ odpalamy to od razu, przygotowujemy tylko dane, żeby zaczęło działać i tydzień od momentu, gdy ktoś poprosił o jakieś mega zaawansowane, wybujałe, graficzne, turbopiękne raporty, wszystko zaczyna działać, wszystko jest interaktywne, wszystko jest dostępne dla użytkowników i wszyscy mogą nagle z tego korzystać. A jeżeli się, że jest niepotrzebne, to dwoma kliknięciami zamkniemy projekt i pozbędziemy się wszystkich kosztów. To jest wartość. Po raz kolejny. Możemy zacząć wdrażać pomysły od razu, oczywiście wcześniej je odpowiednio przygotowując i projektując sam zamysł projektu, tak? Ale możemy zacząć coś wdrażać od razu i sprawdzać, czy to działa. Jeżeli nie działa, wyrzucić. Niepotrzebne. Jeżeli działa źle, może trzeba tylko troszeczkę poprawić. Ale sam pomysł może być realizowany na bieżąco i nie potrzebujemy do tego kolejnych nie wiadomo jakich zasobów, a przeważnie zasobem, którego jest najmniej, jest właśnie czas. Ponieważ wszyscy mają bardzo dużo codziennie takich małych rzeczy, które muszą robić i kradną im czas. Nie mówiąc o biednych działach I T, które przeważnie są zawalone robotą po prostu na rok do przodu, ponieważ mają dużo pracy, nie oszukujmy się. Często jest ich mało, a roboty, jak wiemy, dużo. Także podsumowując to wszystko, mam nadzieję, że zrozumiałeś lub zrozumiałaś, że tak naprawdę dzięki chmurze publicznej możemy w końcu zacząć działać nawet w tych malutkich firmach, tak jak działają ci, którzy mają duże obroty, które mają duże firmy. Czyli tak naprawdę działy I T mogą zacząć wreszcie służyć swojej firmie i wspierać ich rozwój oraz implementować rozwiązania, których potrzebują pracownicy, a nie zajmować się tylko ograniczaniem i odcinaniem i pilnowaniem, żeby wszystko nagle nie spłonęło. A firma sama w sobie może zacząć wymyślać pewne rzeczy i dać popis swojej kreatywności przy wymyślaniu rzeczy, które mogą wesprzeć teraz biznes, ponieważ są na wyciągnięcie ręki, a nie jest tak, że musimy robić milowe kroki na dwa lata, rozpisywać, żeby w ogóle spróbować, czy coś nam z tego wyjdzie. Więc czy chmura jest tylko kosztem? Może być. Oczywiście, że może.
Czy chmura może pozbawić mnie pracy? Może. Może dlatego, że chmura wcześniej czy później tak naprawdę przyjdzie i jeżeli też działy I T nie będą gotowe na jej przyjęcie, to może nas pozbawić pracy. Jeżeli ktoś będzie <laughs> zatwardziałym przeciwnikiem na zawsze, no to nie oszukujmy się, rynek pracy aktualnie jest wypełniony, przepełniony i przewalony ofertami dla inżynierów chmurowych. Sam to dobrze wiem, bo na LinkedInie systematycznie dostaję różne propozycje pracy w całej Polsce, wszędzie i zdalnie. Więc tak naprawdę chmura, tak, może cię pozbawić pracy, jeżeli nie będziesz w ogóle interesował się chmurą i interesował się tym, jak używać chmury, ponieważ coraz więcej firm widzi to, że działy I T powinny firmie służyć i wspierać ich biznes, a nie właśnie być tylko kosztem, który firmy ogranicza. Także jeżeli yy, się ze mną zgadzasz lub nie zgadzasz, yy, bardzo czekam na komentarze, wiadomości, maile. Możesz napisać na kamil małpka bliżej chmur kropka p l. Zapraszam na moją stronę bliżej chmur kropka p l, jak pewnie się już domyśliliście. No i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie yy, poruszę jakiś kolejny bardzo fajny temat.